STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Pierwsza edycja Górnik Zabrze International Cup przeszła do historii. W miniony weekend młodzi zawodnicy z rocznika 2000 rywalizowali na obiektach Walki oraz Sparty Zabrze. Impreza miała międzynarodowy charakter dzięki obecności gości z Japonii oraz Czech. Kraj kwitnącej wiśni reprezentowali młodzi piłkarze z okręgu Hiroshima, którzy zaprezentowali bardzo dobry futbol i zasłużenie wygrali, zostawiając w pobitym polu Karwinę oraz ekipy zabrzańskie, Górnika oraz Gwarka. Do triumfu piłkarzom z Japonii wystarczyły dwa zwycięstwa. Drugie miejsce zajęła czeska Karvina, która w bezpośrednim pojedynku okazała się słabsza od Hiroshimy. Po zakończeniu sportowej części turnieju jego uczestnicy spotkali się w klubie biznesu Areny Zabrze, by podsumować imprezę i wręczyć puchary oraz nagrody. Oprócz nagród zespołowych przewidziano również wyróżnienia indywidualne. Najlepszym bramkarzem został Mikołaj Poloczek, królem strzelców Dawid Seris, a najlepszym zawodnikiem reprezentant Hiroshimy o wybitnie sportowym nazwisku, choć kojarzącym się z nieco odmienną dyscypliną, Kouki Kasai. Jako że humory dopisywały zarówno zwycięzcom, jak i pokonanym, a same rozgrywki piłkarskie dostarczyły wielu emocji i okazji do wymiany doświadczeń, należy się spodziewać, że pierwsza edycja turnieju nie będzie ostatnią i w podobnym, a być może jeszcze szerszym gronie spotkamy się w przyszłym roku.
STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.